No i po zdjęciu błotnika popatrzcie się. Już wam pokażę wszystko. Także ten syf, co tu siedział, na szczęście nie uszkodził mi tu karoserii i nawet progu. Coś tu się tylko wyczyści wszystko, ale próg, nie próg, tylko błotnik jest w kiepściutkim stanie. W kiepściutkim stanie, popatrzcie się. Jest jedna wielka korozja, której się oczywiście spodziewałem. I tu wszystko jest kurwa zardzewiałe. Nawet jakbym to wyczyścił, to tu będą dziury na wylot. Dziury na wylot. I z tego względu nie ma chyba sensu czyścić. Tylko ten błotnik sobie gdzieś załatwię w jakimś lepszym stanie na O L X-ie. Także nie będzie, nie będę się z nim pieprzył. Tyle w temacie.